Bardzo ubolewam nad tym, że dopiero teraz jest taka dyskusja. Rządzący powinni mieć więcej wyobraźni i przewidywać te wszystkie zagrożenia. To, że my teraz dostajemy pomysły, przedziwne pomysły, bo na początku mieliśmy freestyle, a jeszcze przed freestylem mieliśmy w jakiś sposób zapewnienia, że sytuacja nie jest aż tak poważna. Później nagle, kiedy zaczęło być nerwowo, to rząd zaczął wymyślać jakieś pomysły, takie jak właśnie te nisko oprocentowane pożyczki. Premier przebrał się, przestał się golić, nagle bobry zaczęły być w jakiś sposób winne i jak się na to patrzy, trochę tak, ale no jest to uzasadnione, ponieważ jak się na to patrzy z perspektywy podatnika, który właśnie łoży na najbardziej rozbudowany rząd w historii Polski po 1989 roku, to chyba oczekiwalibyśmy, że to będzie bardziej sprawne i że to będzie bardziej skuteczne.
Tak, tak, to było na szybko. Trochę pan jest złośliwy.
A dostajemy coś, co jest bardzo tak szybko lepione na chybcika. To, że ten temat jest teraz, to, że pojawiają się jakieś pomysły, one też najprawdopodobniej są tylko i wyłącznie sloganami. Ja bardzo bym sobie życzył, żeby to skończyło się czymś skutecznym, czymś, co jest elastyczne, tak.
I właśnie musimy to śledzić i obserwować, co rząd robi. Czy rzeczywiście wyciągamy wnioski i idziemy dalej.
No w 90.